Hello everyone, tu Flipinski, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w League of Legends. Jesteśmy sobie teraz na Westie jakby co i gram sobie Shenem. No dobra. Zobaczcie, mam super skina. Wow, to kiedyś dawno temu kupiłem sobie skina do Shena. Ale dobra, gram przeciwko Xinowi, jak tutaj widzicie, więc zacznę sobie z taką małą zbrójką i poty bierzemy.
There is no dispute.
A co mi tam? Dobra, co tu jest jeszcze ciekawego? Jest Quinn, także będzie śmiesznie. Jest Karma AP, która <laughs> no też będzie śmiesznie, Alistar i Nasus dżungli. O, no to całkiem śmieszny team. Zobaczymy, jak ta Karma będzie się trzymać. O, tutaj jest chyba jakiś Asian King i Crack King.
30 seconds until minions spawn.
Nie, może się nie znają.
Shadows.
O, nieważne, dobra, co tutaj mają przeciwnicy jeszcze? Lee Sin, Lulu, ja będę przeciwko Xinowi i Ani. No dobra, to trzeba zabronić Ani snowballować, zabijać mojego mida i biegać i zabijać wszystkie inne linie. W sumie Karma byłaby dobra do tego, bo ona chyba będzie w stanie wygrać na linii z Annie. Karma nie jest niby taka fatalna pod AP. Na support moim zdaniem jest średniawa troszeczkę, bo ona potrzebuje...
Minions have spawned.
To jest champ, który potrzebuje dużo farmy jednak. A na midzie, na linii jest naprawdę dobra, ale potem już trochę słabnie, no bo nie ma żadnych cyceków i nie ma takiego koksiarskiego damage'a, którym by mogła nadrobić. No niby ma jakieś utility, ale szczerze to wolałbym na przykład Kayle na midzie.
Without a sound.
Jej utility albo Soraka. Soraka dostała dużo nerfów, a na przykład Apejana. Przyjemniej się gra z takimi postaciami. No ale dobra, zobaczymy tą Karmę. Dawno się nie widziało Karmy, także spoko.
Callous steps.
Bo powiem wam szczerze, że tego skina do Super Shena kupiłem tyle czasu temu. Kiedyś Shen nie był taki mainstreamowy, był rzadkością.
So I go.
O, to były piękne czasy. Ja tutaj będę się starać za każdym razem, kiedy mam cooldown, rzucać w niego nożykiem. Taki będę miły.
Tread carefully.
A co, niech ma, nie? Tak się mniej więcej gra Shenem moim zdaniem na topie. Całkiem śmieszna opcja.
Immediately.
Ale tylko nie chcę jakoś hardkorowo puszować linii, więc muszę unikać jakichś super harasów. Gdy rzucicie czar, to nie dostajecie fokusu od minionków. O.
Callous steps.
Także to jest dosyć ważne, więc możecie spokojnie używać Q bez i fala minionków się nie będzie puszowała.
Tread carefully.
O, zobaczcie, jak go już społczyłem, nie? No taki sobie Xin. Niech ma. Dobra, ale można też wiadomo używać tego do last hitowania, jest najlepiej.
Our wills
Dobra, on ma manę, także się z niej wypstryka szybko, mam nadzieję. Ja będę go tutaj denerwować, ile wlezie.
Przeciwnicy mają dużo adeków, także ja sobie pójdę tutaj dosyć tanki. O, będziemy mieli strasznie tanki team, będziemy mieli Nasusa, będziemy mieli Shena. GG. O, zobaczcie. Ale to chyba ładny gong wyszedł. No, zultowałbym, gdybym miał jak zultować.
Beauty.
SS, SS, SS. Napiszę im nawet. O, dobra. Bo on tutaj chciał właśnie coś skminić, nie? Ale... Kurde, mogłem go teraz ładnie stantować, to byłoby fajna akcja.
Ally has been slain.
Stantowałbym go i by dostał od wieży. Bo przyszedł za blisko. Dobra, mam teraz tarczę.
Has been slain.
No dawaj, panie Xin. Ten w ogóle pan Xin nie chce last hitować, trochę się cyka, z tego co widzę. Ale wie, że moja linia będzie puszować, więc może ją sobie potem zamrozić pod wieżyczką.
I find them unworthy.
O, a niech ma. Zgarnij haras. A, ciekawie na tym topie, nie? Ja sobie mu złożę teraz Sunfire'a, myślę, jako pierwszy item, będzie całkiem śmieszny. Do split pushu jest bardzo fajny, moim zdaniem. Spoko itemek. O, ale jak ja go muszę wkurzać, nie? <laughs> Lol, niech ma. Dawaj, dawaj, dajwujemy. No i miodzio.
Immediately.
Ten slow mi jeszcze zapełnił ganka. Killa, co ja gadam. <laughs> No i elegancko mi idzie. Ten Xin jest jakiś średniawy, powiem wam szczerze. No ale ciężko ma na Shena, moim zdaniem.
Must be done.
Tym bardziej, że nie wiem, czy dobrze zaczął z butami. Na Shena, no nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Zobaczcie, ile on teraz straci minionów. Uuu, to będzie bolało pana Xina. Mam takie dziwne wrażenie, co? 10 minionów, ja mam 29. On jeszcze chciał tutaj podobijać, nie? I wtedy też trochę stracił. On dobrze kombinował, że chciał tak naprawdę dobić, nie? No ale teraz będzie miał ciężko, bo ja sobie kupię Pos Giant's Belt, Pos Giganta w polskiej <laughs> wersji. Lulz.
With balance.
Dobra, i są potki, mam jakiegoś warda nawet. Okej. Co on ma? On sobie kupił Cloth Armor. No to na Shena w sumie średniawo, bo jak zauważyliście, spamuje mu non-stop z Q. Trochę słabo tylko, że nie mam dobrych masterek pod Shena. Moim zdaniem czerwone powinien, jeśli jesteśmy na topie, to czerwone Magic Penetration, żeby zrobić Q z jak największy damage. A niestety nie mam takich, żeby to wytankować.
Wills align.
Chociaż może i mam, ale nie wziąłem. Możliwe. No i masz. I jedziemy od nowa. <laughs> O stary, ty to masz ciężko ze mną. O, i nie łapię fokusu od minionów, tylko po prostu o. I nie, spoko. Niech puszuje linię.
Tread carefully.
Niech się naraża. Ja zaraz będę miał szósty. Xin może mi przerwać ulta chyba. To jest tylko nie fajne troszeczkę.
No i powiedzmy, że dobra wymiana dla pana Xina wyszła. Dobre, dobre, dobre. No.
Has slain an enemy.
I elegancko, po raz kolejny.
A shadow.
Zło i występek. <laughs> Dobra, ja ultuję Alistarka.
Ally has been slain.
There is no
No nie, padł ktoś.
Enemy double
No man, słabo.
killing spree.
Ale spokojnie będzie double kill.
without a sound.
Double kill.
No problem. 4-0-0 Shen. A skoro idzie nam tak wyśmienicie, to zagramy sobie może z małą odrobiną damage'a. Kupimy sobie jakieś fajne itemki pod damage, żeby nie było. Ale ten Shen jest fajny czasem, nie? Ten jego ult jest słodziaśny. Dobra, kupię sobie teraz buciki, albo nawet je ulepszę do Ninja Tabi. Oni mają trzech adeków takich, bazujących na autoatakach.
Press on.
Właśnie Lee Sin, Varus i Xin. To myślę, że to nie będzie złe. Ale Mercy byłyby równie dobrze, bo mają też sporo slowów. Lee Sin ma slowa, Lulu ma ceceki dobre. No oni mają dużo. Mercy też będą dobre. Ale to nie ma co się spinać, nie? To i to będzie równie dobrze. Może Mercy odrobinę lepsze byłyby dobre, nieważne. Ale póki co nie kupiłem butów pod attack speed, więc nie jest ze mną fatalnie. Dobra. Wow. Dobre last hity, panie Shen. Dobra, ja sobie postawię tutaj Warda, napiszę SS, a nie piszę nic.
So I go.
Ale tutaj najlepiej, jeśli jesteśmy po tej stronie, to polecam postawić tutaj Warda. Będziemy widzieć, jak ktoś wychodzi w miarę wcześnie. A jeśli wasz mider zwarduje tutaj, o, mój prawie zwardował tutaj, no to jest po prostu miodzie, bo jesteście niegankowalni. A masz. Dawaj, bij się ze mną. Dobra, ten Xin jest dziwny.
Enforced equilibrium.
W sumie to mógłbym go zdajwować, nie? Zaraz go zdajwuję. On prosi teraz o ganka zapewne.
An ally has been slain.
There is no dispute.
Zaraz go zdajwujemy.
Enemy double kill.
Oh man, ale ten mój bot to sobie nie radzi za dobrze. No ja niestety nie mam już ulta.
Our wills align.
A, Xin się wyleczył, dobra, teraz Dave nie będzie taki mądry. Ha! Super heal. Pamiętajcie, żeby się healować w miarę z tego, elegancko.
Enemy has been slain.
Dom, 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 super karma nadciąga. I wszystkich morduje. Nie, oni pewnie tam na low po prostu uciekali, karma by nikogo nie zamordowała, no co wy.
Target marked.
Kurczę, nie mam ulta, 30 sekund, no.
Ally has been slain.
A Nasus chyba kmini tutaj ze mną jakiegoś dive'a.
A sound.
Xin złożył sobie tylko buty. Dziwny tym, bardzo dziwny. No dobra, teraz będę miał ulta, także znowu coś pomogę. Potrzebuję jeszcze mojego Sunfire Cape'a. No idzie mi dobrze, tylko mój team jakoś tak średniawo. Mam nadzieję, że ich jakoś wykerujemy, nie?
Immediate.
Ile mi brakuje do Sunfire'a? Chyba z 200 golda. No, coś takiego. Więc dobra, ja sobie tutaj poczekam. Po farmie sobie jeszcze chwilę.
Force equilibrium.
A masz? No, taki mały trade z Xinem. O, ale on ma ciężko. Biedaczek. Dobra, ja tu będę zaglądał na inne linie. Jak sobie tam radzą, żeby coś zultować. Xin chyba może mi przerwać ulta. To jest niedobre. Bo on ma podrzucenie. Podrzucenie chyba powinno przerywać ulta. Więc trochę lipa. Okej.
With honor.
Dobra, także tutaj się w miarę staram rozglądać, ale szkoda, że Quinn przegrywa z Varusem. Dziwne. Quinn jest całkiem fajnym champem, powiem wam szczerze, podoba mi się. Tylko nadal ten ult jest jakiś taki mech. Mógłby być lepszy. Tak, panie Xin. Dobra, ja tutaj go staram się zignite'ować jak najszybciej. Dobrze. O, panie, daj pan spokój. Dobra, zostawię dla AD carry killa. Mogłem od razu chase'ować tam kogoś innego. Lulu na przykład. Nie, dobra, nie będziemy dive'ować Lulu. A może? Dobra, yolo, yolo, yolo. Dobra, flashnęła, o, no to fajnie. Dobra, ja teraz muszę iść bronić topa. Xin to teraz trochę spuszuję. A dobra, mam Sunfire'a, także teraz jest większa moc. Dawaj, jazda, jazda, jazda. Teraz pójdziemy sobie. O, proszę. Widzicie, da się wykierować. Shenem akurat nie problem wykierować. Ten ult jest dobry 1 na 1, to jest ważne. Jeśli chcecie postać znaleźć, która dobrze kieruje, to tak. Dobra do 1 na 1, ale dobra też jakiś teamfightach i żeby pomagać, biegać i pomagać teamowi. Żeby oni też zdobywali kille. Bo sami nie wygracie zazwyczaj gry 1 na 5. A jak im jakoś pomożecie, to zawsze jest jakoś lepiej. O, Karma dlatego będzie dobra na Anię. Ona rzuca jakieś tam combo, a Karma ma OP tarczę. Naprawdę ta tarcza jest mega silna. I nic z tego, koleżanko.
Teraz pójdę sobie w Warmoga, a potem lecimy w hardkorowe itemki. Chyba że Ania będzie jakoś hardkorowo nafidowana.
So I go.
Wtedy coś pomyślimy innego. Bo wtedy bym złożył ewentualnie Magic Resisty jakieś. Ale tak to myślę, że polecimy sobie w jakiś hardkorowy damage. Yeah.
I find them unworthy.
Nie mogę tam się tepnąć. No średniawo, średniawo im to idzie, co? Ta zużyła tarczę i w ogóle nic nie obroniła tą tarczą. A, bio. Oxin ma już pas giganta. Lol.
Enforced equilibrium.
Ale chyba dobrze będzie się budował ten Xin. Nie ma co się Xina budować tak jakoś pod AD. Zresztą widzieliście mój build. Jeśli oglądaliście odcinek z Xinem, to mniej więcej pokazuję wam, jak ja buduję Xina. Moim zdaniem to jest bardzo dobry sposób, jak i nie najlepszy. Xin jest... O, lol. To jest gang. Nice gang. Masz jeszcze Q.
An enemy has been slain.
<laughs> No i dobrze. Skoro Ania jest tutaj na topie, to elegancko.
Our wills align.
Ten Xin jest jakiś dziwny. Ale powiem wam szczerze, że...
Double kill.
What?
An enemy has been slain.
Double kill. No Ania polazła na topa i teraz mają.
I
Powiem wam szczerze, że mimo, że ten Xin jest AFK, to wrzucę tą grę. <laughs> Nie, on nie jest AFK, on się normalnie rusza teraz.
tread.
On jest po prostu dziwny. <laughs> Chcę wrzucić tą grę, ponieważ o ile jeszcze nie wiadomo, czy wygramy i jak to pójdzie, ale chciałbym wrzucić tą grę, bo ten Xin niby troszkę teraz AFK-uje, ale już któraś gra z rzędu, gdzie ktoś w drużynie przeciwnej wyszedł.
Understood.
W poprzedniej grze Tristana wyszła, a tak dobrze mi szło w Vi i nie pokazałem wam tego. No i smutno mi z tego powodu.
Press on.
A masz. <laughs> Lol. Dobra, chcesz się bić z Shenem? Okej. <laughs> Dobra wymiana, panie Xin.
With balanced
Nie, Xin ma teraz ciężkie życie, dlatego ja postaram się wziąć topa, wygrać go już i coś pośmigam. Coś może zgankujemy fajnie. Ja mam ulta w razie czego, także tutaj będę pomagać, tylko wiadomo, tutaj na razie nic się nie dzieje.
sound.
A darmowa wieża na topie jest. We have a silly pussy mid. A czego to Ania? Coś tam próbowała zgankować, całkiem spoko. O, tu będą jakieś hardkorowe akcje. Dobra, wiecie co, ja tutaj się od razu zultuję, bo wiem, że z tego nic nie będzie. I od razu pojadę tam na goście jeszcze. No ale ja tu jestem sam niestety.
There is no
No jazda, jazda, jazda. Karma dobije.
Killing spree.
Dobra, ja jestem Shenem, więc niech mnie nie wyrzuci, tak, tak. Tutaj jeszcze tą Lulu, uwaga na Anię. Dawajcie tego lepiej.
O, jakie uniki, wow. To akurat uniknął, ładnie. Dobra, wezmę sobie. Żeby być unstoppable, motherfucker. <laughs> 5-0-3. Fajny jest Shen. Dawno nim nie grałem. Bo ma permabana, może dlatego. Nie uważacie?
Tread carefully.
Worst jungle ever. O, flamują się, jak słodko. Jej, Tibbers. Tibbers morduje.
Slain.
Dobra, nie patrzę na to, ja idę na topa. Wezmę sobie jeszcze mojego Warmoga tylko. Przynajmniej części do niego. Trzeba zatrzymać tego Xina, żeby sobie nie pofarmił. W ogóle wiecie, że nie powinno się mówić na niego Xin Zhao, tylko Xin Zhao albo Xin Zhao. <laughs> Takie jest mniej więcej zamierzenie tego. Zazwyczaj Riot właśnie pierw pyta się, wymyśla nazwę i potem pyta się, jak byście chcieli, żeby ta postać była wymawiana. No nie? Na przykład Nidalee. Nie powinno się mówić Nidali, Nidale, ble ble ble, tylko powinno być z Y. Nidalee. Nidalee. O, teraz dobrze powiedziałem, z drugim razem mi wyszło. <laughs> Ciężko wymówić tutaj jumpy w tej grze, nie? <laughs> Dobra, ten się zrecallował. Bla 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 bla. Ile mój ult ma cooldownu? 3 minuty. Dużo nerfów dostał.
Our wills align.
Has been destroyed.
O, nie było mnie tam, niestety. O, kiedyś ja powiem wam, że Shen to jest jedna z moich pierwszych postaci. Kiedyś widziałem pewnego amerykańskiego let's playera i to nie był żaden pro, koleś po prostu nawet nie miał 30 levela, ale tak mniej więcej zaczynałem właśnie.
Has been slain.
Shen mnie zainspirował do grania w Lola trochę, bo zobaczyłem jakiegoś kolesia, który gra Shenem i tak wow, wow, całkiem lol ten fajny, a ja wtedy grałem cały czas Dotę. No i kupiłem sobie kilka postaci, zagrałem sobie właśnie Shenem, kupiłem go z czasem. Lol, on mi nic nie robi.
Find us unworthy.
Oj, panie Xin. Flesznie. No flesznął. A, nie mam energii, jestem zmęczony. Ale masz na w nagrodę. Za dobrą walkę. Good game'u napiszę. <laughs> O, hardkorowy Nasus. No, to jest hardkorowy Nasus. Zestakuj go. <laughs> Dobrze, panie Nasus. Wow, oni się trochę kłócą. A ja wezmę sobie drugą wieżę. Mech.
Your team has
Wow, karma, no. A mój team na początku, jak byliśmy w lobby, omg, another lose, znowu przegrali, znowu przegrałem, ktoś napisał, Alistar czy ktoś. A widzisz, widzisz, Shen kieruje. Przynajmniej stara się. O dobrze, zesmajtuj go. Karma tutaj jakieś chore akcje kminie. O, siemano. Wow, trochę hardkorowo, my tutaj pobadamy chyba.
Dobra, ja mu nie pomogę. Ja mu mogę rzucić jakiś Q i postaram się zebrać jakoś fokus na sobie. No i tak to wyszło. Du, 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 du.
Without a sound.
Dobra, to by było na tyle. Jak coś, to mogę go zultować. Nie, dobra. Niech się wycofają, spoko. Ja mam teraz na Warmoga, także GG, GG, GG. I teraz idziemy w jakieś itemy pod damage. Jak myślicie? Myślę, że Triforce zawsze składało się na Shena i Ionic Sparka. To były dwa itemy, które składałem zazwyczaj nim pod jakiś damage AD, nie wiem, czy to nazwać AD. O, wiem, pójdziemy sobie w Trinity Force. Można niby w Statika pójść, ale nie, pójdziemy w Trinity Force i pójdziemy jeszcze sobie w ten fajny item. O, w Zephyr. Nie Zephyr, tak, Zephyr. Zobaczcie, da nam cooldown reduction, przyjemnie. Movement speed, bardzo przyjemnie. Attack speed, attack damage i przede wszystkim zredukujemy sobie te cyceki, czyli bardzo fajnie moim zdaniem. Shen lubi attack speed, powiem wam szczerze, bardziej niż AD nawet. Zaraz wam powiem mniej więcej czemu, na ile dobrze pamiętam. Bo każdy auto atak, zobaczcie, na dole. Każdy tam auto atak zmniejsza cooldown o jedną sekundę. A ten Ki Strike, zobaczcie, bije z niego 200. I uzupełnia mi jeszcze 30 energii, no to bardzo przyjemnie, dlatego składało się na Shenie attack speed bardziej niż jakieś tam AD, niż jakieś tam bajery, rowery. Ale chyba onimy strasznie. My shield on two holds Annie Q. Tak, dokładnie. To jest właśnie karma, dlatego jest dobra. Tutaj możecie sobie przeczytać, że jej tarcza chroni ją przed jakimiś tam kombosami. O, tutaj jakiś hardkorowa próba steala, o. O, ale Shen coś ty zrobił. Ale i tak by nie starczyło mi zasięgu. Nie. Lol. Freeze.
Immediate.
Police. Ale przyjemna gra. O, dobra, panie Xinie. Panie Xinie. Ja tu muszę kupić jeszcze Triforce. Chciałbym ten Zephyr pokazać wam, jak to działa. Tylko przeciwnicy, no chyba nie pozwolą mi na to. O, Xin kupuje moim zdaniem słabe itemy. Pierwszy Frozen Mallet na Xina. No to jest słabe.
It must be done.
On jest dziwny. On jest bardzo dziwny. No ale co, mam nie wrzucać kolejnej gry? <laughs>
Rampage.
Press on.
No dobra, no. No on nie myśli, no po prostu, co ja wam mogę powiedzieć. Trochę słaby typek nam się trafił. Ale poprzednią grę, no niestety, już chyba dwie nawet pod rząd tak mam.
Tread carefully.
Może i nie pod rząd, no dużo gier generalnie ostatnio omijam, nie mogę wrzucić. Poprzednią grę Vi, naprawdę tak fajnie mi się grało, ale kurczę, nie mieli Tristana, tam miała ciągle jakieś DC, więc kurczę, stwierdziłem, dobra, nie wrzucę. Wyłączyłem po prostu nagrywanie i mech.
Target marked.
Dobra, ja tutaj, mniejsza z tym, ja tutaj staram się oglądać, czy coś się dzieje. Ale nie. Dobra. Shen jest przecież koksem, jeśli chodzi o split push, dlatego dobry jest właśnie, kiedyś był na niego Ionic Spark i dlatego też kupujemy na nim Sunfire Cape'a, bo możemy w miarę szybko czyścić falę minionów, po prostu stojąc przy niej i jesteśmy dzięki temu tanki. O, dobrze, że mi nie przerwał, bo bym się wkurzył. A może od razu pójdziemy sobie w Zefirka? Dawajcie, przetestujemy pierw Zefira.
Our wills align.
I weźmiemy sobie mieczyk, o, Zephyr, a potem Triforce. I po prostu będą mogli mnie cmoknąć. Fajny jest Zephyr, szczególnie jeśli macie AD-ków, a mają sporo CC-ków. Na przykład na Xina, Xin ma fajnego slowa. Co jeszcze ma tam? Kha'Zix ma jakieś tam chyba slowy bajery.
Immediately.
Jeśli mają właśnie dużo takich, a dużo CC-ków, a chcecie mieć... Nie potrzebujecie Magic Resistów, to spoko jest. Wow, wow, wow. A, taunt! Tak, wykoprzeno. Dobra, bijemy ich. Dobra, w sumie to... Gdzie jest Queen? Czekajcie na moją energię. O, w ogóle hardkorowy Nasus. Motherfucker! Dobra, ciśniemy ich. Jazda, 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 jazda. Dobra. Całkiem ładnie to wyszło nam. It was between your towers, a... No, nie zdążyłem złożyć prawie nic. <laughs> Ale myślę, że była fajna gra. Zużyłem chyba dopiero dwa razy ulta, albo trzy. No ale było śmiesznie, pokazałem wam mniej więcej Shena. No i dobra, to było na tyle. Także zapraszam was do kolejnych odcinków. Zagrajmy w League of Legends. Cześć, trzymajcie się.